Cześć, ja mam na imię Dominika i witam się z Wami na kanale Drogerii Horex. W dzisiejszym filmie poruszymy sobie podstawy makijażu. Omówimy sobie dziesięć sposobów na to, jak powiększyć oczy. Także jeśli jesteście ciekawi, co to za sposoby, to serdecznie zapraszam do oglądania dalej. Jak widzicie, ja mam zrobiony makijaż twarzy, natomiast nie mam brwi oraz oczywiście makijażu oczu. I teraz schemat tego całego filmu w sumie będzie taki, że to oko zostawię sobie nietknięte, będzie ono do porównania z makijażem tego oka. Wszystkie triki, które dla Was przygotowałam, skupiają się na cały makijaż oka, natomiast nie ma problemu, żebyście na przykład do swojego makijażu przemycili jeden, dwa bądź pięć trików. Po prostu wszystkie, które Wam pokażę, umieszczę na jednym oku i zobaczymy, jak duże uda mi się osiągnąć optycznie oko w porównaniu do tego nagiego, <laughs> gołego. Także tak, tak wygląda pomysł na dzisiejszy makijaż. Nie przedłużam, lecimy. Trik pierwszy. Jak widzicie, brwi mam również niepomalowane z racji tego, że to też jest bardzo ważna część makijażu. Ogólnie ostatnimi laty w sumie brwi zyskały kosmetyk, który zrewolucjonizował nasz makijaż, a mianowicie żel bądź mydełko do brwi. I teraz tak, myślę, że każdy z nas wie, jak obsługiwać się mydełkiem bądź żelem, natomiast wiele osób boi się stylizować brwi w taki sposób, aby uzyskać jak największą powierzchnię, którą potem możemy wykorzystać do makijażu. I teraz tak, jeśli włoski w tej brwi zostawię w taki sposób, w jaki one rosną, czyli delikatnie do dołu, po prostu mam standardowy kształt swoich brwi. Natomiast jeśli spiralką podniosę je do góry i umaluję w ten sposób żelem, wtedy tutaj zyskuję dodatkową przestrzeń. Oko optycznie się podnosi i sprawia wrażenie takiego wypoczętego i wiecie, lekko zliftingowanego. Kosmetyki w tym wypadku oczywiście nie robią większego znaczenia, używamy tego, co lubimy. Natomiast ja lubię pokryć włoski z każdej strony żelem bądź mydełkiem. Dzięki temu one potem się przykleją do skóry i nie będą nam <laughs> migrować po twarzy. Może nie po twarzy, ale po okolicy brwi. Także ja je podnoszę i staram się ułożyć w taki kształt, jaki mi odpowiada, ale który jeszcze wygląda dobrze. Ja nie jestem fanką niestety takiego stricte bardzo mocnego, wręcz pionowego podnoszenia brwi do góry. Może niektórym to pasuje, natomiast wygląda to w wielu przypadkach dość karykaturalnie, tak jakbyśmy to po prostu zrobili przez przypadek. Ja zdecydowanie wolę podnieść brwi do góry pod takim lekkim kątem i samą górę delikatnie wyrównać.
Ja na co dzień staram się minimalizować czas, który poświęcam na malowanie brwi, ponieważ kiedyś zajmowało mi to strasznie dużo czasu. Ja się naprawdę znęcałam nad tymi brwiami, wyrysowywałam je perfekcyjnie. Teraz do makijażu dziennego zwykle staram się właśnie użyć tylko dwóch produktów, czyli właśnie na przykład żelu i pisaka, bądź kredki. I ja dzisiaj użyję kredki i jedyne co zrobię, to wypełnię luki w miejscach, w których po prostu tych włosków nie mam i które się odsłoniły poprzez podniesienie ich do góry. Brwi, a w zasadzie brew jest gotowa. Wydaje mi się, że widać różnicę. Dodatkowo kształt mojej brwi i w ogóle budowy <laughs> mojego łuku brwiowego sprawia, że tak podkreślone brwi dodatkowo wyciągają mi cały kształt oka do góry, dodatkowo to liftingując wszystko. Także same plusy, zero minusów. Kolejny trik, który dla Was przygotowałam, to trik ze stworzeniem nowego załamania powieki. Załamanie powieki to jest to miejsce, w którym załamuje nam się skóra zaraz pod kością, ko- koło oczodołu dosłownie. I to jest miejsce, które zazwyczaj wszyscy po prostu cieniem przemalowują, żeby sobie nadać jakiś tam kolorek na powiekę. Natomiast jeśli tym samym cieniem wyjedziemy troszeczkę wyżej, natomiast nadal w okolicy kości, czyli naszego oczodołu, stworzymy optycznie większą powierzchnię. I teraz ja sobie wezmę mm, jakiś taki zwykły pędzelek, wezmę sobie totalnie pierwszy lepszy cień, taki w odcieniu ciała, <laughs> nude, i zamiast rysować sobie, znaczy malować, w sumie blendować, tutaj, czyli w oczodole, zrobię to troszeczkę wyżej, dosłownie jeżdżąc po swojej kości. Trik numer trzy, czyli przechodzimy do powieki ruchomej, czyli oczywiście tej, która mruga. <laughs> I teraz tak, bardzo ważnym aspektem jest tutaj świadomość tego, że to, co jasne, wychodzi na pierwszy plan, a to, co ciemne, się cofa. W przypadku makijażu, jeśli na powiece ruchomej umieścimy cień jasny, na przykład dodatkowo błyszczący, powieka będzie się bardziej rzucała w oczy. I teraz tak, jeśli załamanie będzie troszeczkę ciemniejsze, powieka ruchoma jaśniejsza, to nie będzie nam tak jakby kontrastowało z mniejszą powierzchnią powieki nieruchomej, gdzie zazwyczaj cień jest troszeczkę ciemniejszy. I jeśli chodzi o to, czy wybrać cień błyszczący, czy matowy, to już zależy tylko i wyłącznie od struktury Waszej powieki. Ja mam dość wyważoną, jeśli o to chodzi. Nie mam zbyt wielu załamań na powiece ruchomej, natomiast, <laughs> natomiast kilka mam i akurat ja nie przepadam za błyszczącymi cieniami wchodzącymi w te załamania. Preferuję cienie matowe, natomiast im bardziej tak jakby pomarszczona, pozałamywana <laughs> powieka ruchoma, tym bardziej jasny i błyszczący cień pomoże Wam odwrócić uwagę od tych załamań i dodatkowo oko powiększyć. Ja, z racji tego, że późniejszy krok chcę wykonać makijaż <laughs> cieniem matowym, na powiekę ruchomą nałożę sobie błysk i będzie to po prostu błysk z palety Affect i to jest Lunar Spell. Myślę, że użyję sobie tego, ale nie jakoś super dużo, dosłownie na palec. Pamiętajcie, że błyszczące cienie lepiej nakłada się palcem z racji tego, że ciepłota naszego palca przytrzyma drobinki i ładniej odda je na powiekę. Jeśli zrobicie to pędzlem, to po prostu może Wam się bardziej osypać. Kolejny trik wydaje mi się, że większość makijażowych freaków już może znać i jest to oczywiście rozjaśnienie linii wodnej. Ja ogólnie jestem fanką beżowych kredek na linii wodnej, nie przepadam za efektem białej, to wygląda wręcz troszeczkę karykaturalnie, tak wiecie, bajkowo przerysowanie, a beżowa kredka ładnie scali się z kolorem Waszej karnacji, o ile jeszcze dobrze dobierzecie ją pod siebie. Ja mam tutaj kredkę w beżowym odcieniu, ja ją bardzo lubię, to jest akurat kredka od Eveline. I po prostu narysuję, narysuję, <laughs> pokryję sobie swoją linię wodną tą kredką. Kolejny trik to trik na powiece dolnej, a w zasadzie nie jest to nic specjalnego, jak po prostu pokrycie dolnej powieki również cieniem, najczęściej tym, którego używaliśmy tutaj w załamaniu, aby scalić cały makijaż. Natomiast jeśli boicie się, <laughs> że taki cień, którego użyliście u góry, będzie za ciemny, bez problemu możecie użyć jasnego. Ja wiem o tym, że malowanie dolnej powieki często sprawia wielu osobom dyskomfort, ponieważ boicie się zjechać cieniem za nisko. Nic bardziej mylnego. Tak naprawdę, jeśli zjedziecie cieniem niżej niż zostawicie go tylko po prostu przy linii rzęs, optycznie oko stanie się wręcz ogromne. W momencie, w którym zostawicie linię, tylko linię cienia pod dolnymi rzęsami, oko się automatycznie zmniejszy, ponieważ bardzo, może nie drastycznie, ale bardzo widoczna granica tego cienia będzie bardziej przykuwała grę, uwagę. Natomiast jeśli rozblendujecie ten cień w dół i on się będzie gradientowo przechodził w kolor naszej skóry, po prostu to oko powiększy. Także ja sobie wezmę jakiś mniejszy pędzelek i tym samym cieniem pomaluję sobie powiekę dolną.
O tym triku wspominałam już wcześniej, że chcę zrobić go matowym cieniem, dlatego pora na wewnętrzny kącik. Wewnętrzny kącik to jest takie miejsce, o którym często zapominamy, a które robi naprawdę dużą różnicę w makijażu oka. Ja mam akurat taką specyficzną budowę, że mam bardzo głęboko osadzony kącik wewnętrzny i dość mocną kość tutaj, która rzuca mi cień. W momencie, w którym nie mam tego kącika rozświetlonego, bo o tym tutaj mówimy, po prostu wygląda to oko na bardziej wklęśnięte. <laughs> Mam nadzieję, że rozumiecie, o co mi chodzi. I teraz tak, wystarczy te, to miejsce, dokładnie to miejsce, zaznaczyć błyszczącym bądź matowym cieniem. Tutaj już naprawdę Wasze preferencje bardziej wchodzą w grę, a to oko po prostu bardziej się wyciągnie do przodu i optycznie otworzy. Ja oczywiście biorę matowy beż i wpakuję sobie w to miejsce, w którym tworzy mi się zasinienie. Kolejny trik, ja już ich nawet nie liczę, <laughs> ponieważ mogłabym się pogubić, jest oczywiście na kreskę. Ja wiem o tym, że kreska jest bardzo problematyczną y, rzeczą w makijażu, bardzo stresującym krokiem i mnie również przez wiele lat sprawiała trudność. Natomiast jeśli już wprawicie rękę, a prawda jest taka, że tutaj niestety nie, da, nie ma złotego sposobu na kreskę. Praktyka czyni mistrza i taka jest prawda. Jeszcze znajomość dodatkowo swojej anatomii oka i tego, w którym konkretnie kształcie Wasze oko będzie wyglądało najlepiej, sprawi, że makijaż wejdzie na totalnie inny poziom. Warto mieć świadomość tego, że wiele tych popularnych kształtów kresek niekoniecznie ma na celu oko nam powiększyć. Ostatnio robiłam makijaż w stylu y, Siren Eye i też pokazywałam Foxy. I to są makijaże, które nie mają nam oczu powiększyć, a mają je spłaszczyć i wyciągnąć, robiąc właśnie takie podejrzane spojrzenie. <laughs> My w tym makijażu chcemy oko powiększyć, więc warto wiedzieć, że im mniej kreski na oku, tym lepiej. W tym wypadku przychodzi nam z pomocą tak zwane półkreski. To jest kreska, którą zazwyczaj zaczynamy, patrząc wprost, mniej więcej od najwyższego punktu naszej powieki, naszej linii rzęs, o, i ono jest zazwyczaj nad źrenicą, dosłownie nad źrenicą. Od tego miejsca do zewnętrznego kącika prowadzimy cieniuteńką kreskę i na otwartym oku wyznaczamy jaskółkę. Oczywiście wyznaczanie jaskółki jest bardzo indywidualne, bo to zależy od tego, czy macie powiekę opadającą, czy nie, czy jest dużo miejsca i tak dalej. Natomiast im cieńsza ta kreska i im bardziej podnosząca do góry, tym bardziej oko powiększy. Także ja sobie teraz eyelinerem od tego miejsca przejadę w zewnętrzny kącik.
I teraz co ważne, miejsce, które jest na samym środku, czyli nad źrenicą, zostawiamy tak cieniutkie. Jedyne miejsce, które delikatnie pogrubiamy, to miejsce w zewnętrznym kąciku. Natomiast ja akurat wolę pogrubiać to miejsce w momencie, w którym mam już wyznaczony, mm, dolną kra-, wyznaczoną dolną krawędź jaskółki, także teraz ją sobie wyznaczę. Pamiętajcie o tym, że wyznaczenie jaskółki to też często najłatwiej zrobić, y, kierując się swoją dolną linią wodną, rzęs, zależy. <laughs> Po prostu jeśli ona będzie tak jakby ciągłością dolnej powieki, to oko nam wyciągnie, podniesie i powiększy. Także tutaj warto się kierować tym trikiem. Z takich standardowych trików to będzie ostatni i jest, wydaje mi się, dość, no jakby to powiedzieć, no wiele osób niekoniecznie się zgadza. <laughs> Chodzi mi oczywiście o podkręcone rzęsy zalotką. Ja uważam osobiście, że jeśli dobrze używacie zalotki, macie dobrą zalotkę, to waszym rzęsom nic nie zaszkodzi. Ja używam jej od lat, codziennie, w każdym makijażu wyjściowym, czy dziennym, czy po prostu. Zdarza mi się nawet tylko i wyłącznie podkręcić rzęsy zalotką i zrobić makijaż brwi, korektor i tyle. Natomiast wiadomo, że im mniej świadomości na temat używania pewnych akcesoriów, tym możemy sobie zrobić większą krzywdę. Trik ode mnie jest taki, żeby nie starać się zacisnąć zalotki bardzo blisko linii wodnej. Jeśli ch-, będziecie czuć taki opór, że wasza powieka jest już generalnie praktycznie przy uścisku tej gumeczki, to to jest złe miejsce, ponieważ to jest miejsce, w którym te włoski są tak jakby umiejscowione, więc jeśli je naruszycie, no to oczywiście te rzęsy będą wypadać. Lepiej to zrobić troszeczkę niżej, żeby nie było aż tak spektakularnego wywinięcia, ale było bezpieczniej. Też ciekawy trik, i to jest trik akurat ode mnie. Ja zawsze przed użyciem zalotki wkładam ją w ciepłe miejsce, albo gdzieś pod, nie wiem, pośladek, pod nogi, między nogi, czy gdzieś tam pod bluzkę, żeby nagrzać całą zalotkę, ponieważ ciepła zalotka dodatkowo będzie działała jak, nie wiem, jak suszarka, jak lokówka i po prostu ładniej wywinie nam te rzęsy. Ja właśnie spod, <laughs> spod nogi wyciągam swoją zalotkę i już Wam pokazuję, jak to wygląda.
Też warto troszeczkę przytrzymać tę zalotkę i nie musicie oczywiście jej ściskać, tak jak wiecie, no, na chama, żeby po prostu te rzęsy uszkodzić. Wystarczy delikatnie ścisnąć, aby po prostu rzęsy podkręcić. Rzęsy są podkreślo-, podkręcone, <laughs> więc w sumie troszeczkę podkreślone i wydaje mi się, że nawet teraz to widać, że te rzęsy jak są uniesione, to troszeczkę to oko otwierają. Natomiast teraz oczywiście użyję sobie tuszu i je wytuszuję. Ja generalnie nakładam jedną warstwę na dolne rzęsy, a dwie na górną. Tak prezentuje się teraz makijaż oka. Właśnie wpada Wam zbliżenie. Oczywiście prawe jest dużo bardziej wyraźne, a lewe jest takie, no takie smutne, takie nijakie. Też bym była smutna i nijaka, <laughs> gdybym nic na sobie nie miała. Jakkolwiek to brzmi. Dobra, i teraz przejdziemy sobie do dwóch ostatnich, nie tyle trików, co filmików. I o ile jeden może mieć troszkę sensu, o tyle drugi jest już takim troszkę przerysowaniem, także lecimy. Ja już jestem troszeczkę oddalona, tu Wam się pojawi za chwileczkę filmik i omówimy go sobie krok po kroku na bieżąco. Generalnie tutaj autorka tego TikToka robi dokładnie to samo, co robiliśmy my, z jednym wyjątkiem. Ona dodaje lin- linię linera na całe oko oraz na wewnętrzny kącik. I teraz to jest to, co Wam mówiłam na temat y, rysowania kreski, że w momencie, w którym kreska jest na całej powiece, no to tutaj już trzeba pilnować, żeby nie zaburzyć proporcji, ponieważ jeśli za bardzo ją spłaszczycie, to cały makijaż pójdzie tak naprawdę na śmietnik, ponieważ kreska to jest najbardziej intensywna część makijażu, ponieważ zazwyczaj jest czarna, więc ona jest w stanie nam to oko albo podkreślić, albo całkowicie zmienić. I teraz, no, przyznam szczerze, że ja tam za dużej <laughs> różnicy nie widzę akurat w, między jednym a drugim okiem, właśnie dlatego, że ten wewnętrzny kącik jest tak dość charakterystycznie zaznaczony. Natomiast cała reszta jest bardzo podobna do tego makijażu, który aktualnie <laughs> zrobiliśmy. Także tutaj jest trochę plusów, jest trochę minusów, ale przejdziemy teraz do drugiego filmiku. I tutaj już Wam się wyświetla. I tutaj jest różnica pomiędzy właśnie kolorami. Jedno oko jest ciemne, źle zaznaczone, oczywiście mniejsze, natomiast to drugie jest bardziej zaznaczone. I teraz tak, <laughs> to jest w ogóle dość y, ciekawy makijaż z racji tego, że autorka tego makijażu tutaj robi w zewnętrznym kąciku Coś na kształt doll eye, czyli takiego specjalnego zarysowania zewnętrznego kącika poniżej linii rzęs, linii wodnej, wręcz na dolnej powiece. I teraz tak, no bądźmy szczerzy, <laughs> raczej tego nikt nie robi w makijażu dziennym. To może wyglądać fajnie do zdjęć, oczywiście nie ma problemu. Natomiast tak jak wspomniałam, to jest dość, no, niecodzienna y, kwestia makijażowa, także to zostawiam już do oceny Wam. Dobrze, kochani, makijaż jest już skończony, więc odsuwam się na podsumowanie. Tak jak wspominałam, te pierwsze osiem trików, które Wam pokazywałam, to są naprawdę praktyczne, przetestowane i wypróbowane triki. Ja sama korzystam z każdego <laughs> na raz czasami, bądź z pojedynczych, w zależności od makijażu. I pamiętajcie, że również Wy możecie tak zrobić. To nie jest koniecznie tutorial, chociaż może być, <laughs> natomiast możecie wykorzystać tylko elementy, które będą pasowały pod Wasz makijaż. Jeśli chodzi o dwa pozostałe filmiki, to już wiadomo, to też są troszeczkę takie bardziej klikalne TikToki, jeśli o to chodzi, także pamiętajcie, że takie triki często warto brać z przymrużeniem oka. Dajcie mi koniecznie znać, czy nauczyliście się czegoś dzisiaj w tym filmiku, czy wiedzieliście o tych wszystkich trikach i jak wygląda Wasz makijaż i Wasze sposoby na powiększanie oczu. Jestem bardzo ciekawa, mam nadzieję, że podzielicie się w komentarzach. Jeśli film Wam się podobał, to serdecznie zapraszam do zostawiania kciuków do góry i subskrybowania kanału Drogerii Horex, aby być na bieżąco. Jeśli jesteście ciekawi, jakie filmy pojawiły się dotychczas na kanale, to serdecznie zapraszam do nadrobienia. Ode mnie na dzisiaj to wszystko. Do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!